Już we wrześniu trzydzieści jeden rodzin zamieszka w nowej kamienicy, która wybudowana została przy skrzyżowaniu ulic Jerozolimskiej i Starowarszawskiej. Budynek powstał w formule Towarzystwa Budownictwa Społecznego.
Ta kamienica to jest chyba pierwsza kamienica na terenie Starego Miasta zbudowana od podstaw. Stare budynki wyburzyliśmy, zbudowaliśmy na nowo ten fragment ulicy, tego narożnika ulicy Starowarszawskiej i Jerozolimskiej.
Prace budowlane dobiegły już końca. W budynku powstały jedno-, dwu-, trzypokojowe mieszkania o powierzchni od trzydziestu sześciu do sześćdziesięciu pięciu metrów kwadratowych. Całość ogrzewana jest z miejskiej sieci. Wszystkie mieszkania są już zajęte i zostały wykończone pod tak zwany klucz. Z przyszłymi lokatorami ustalono szczegóły dotyczące między innymi ułożenia płytek oraz paneli. Oprócz mieszkań w kamienicy powstały także trzy lokale usługowe. Inwestycja jest jednym z elementów szerszego programu Młode Stare Miasto, którego celem jest rewitalizacja najstarszej części Piotrkowa Trybunalskiego.
Chcę podkreślić, że to kolejny krok zmierzający do tego, aby ta dzielnica, dzielnica Starego Miasta, szczególnie Podzamcza, była dzielnicą mieszkaniową, a w ten sposób również przywrócić inne funkcje, a więc usługowe, handlowe, związane z działalnością gospodarczą, ale również z kulturą, edukacją, rekreacją.
Kontynuowane są już prace związane ze stworzeniem na Podzamczu atrakcyjnego osiedla mieszkaniowego. Trwa już kompleksowa rewitalizacja zabytkowych budynków u zbiegu ulic Starowarszawskiej, Zamurowej i Garncarskiej, a miasto przygotowuje się do kolejnych inwestycji mieszkaniowych, między innymi w ciągu ulicy Starowarszawskiej.